tvpodkarpacie.pl.
Przed tym postkomunistycznym budynkiem, przed tymi postkomuchami, przed tymi spadkobiercami totalitaryzmu chciałbym, abyśmy wszyscy razem zakrzyczeli: raz sierpem, raz młotem!
Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę!
Siedziba SLD również nie ma takiego przypadkowego znaczenia, bowiem ta partia sugeruje, że takie organizacje jak Młodzież Wszechpolska i Obóz Narodowo-Radykalny, odwołujące się do tradycji przedwojennego obozu narodowego, powinny zostać zdelegalizowane, bowiem propagują one nienawistne hasła i hasła totalitarne, co oczywiście jest wierutną bzdurą, bo nikt tak jak polscy narodowcy nie obraniali polskiej wolności.
A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, niepodległość nam odbiera.
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, niepodległość nam odbiera.
Ta data ma również dwa znaczenia, nie tylko działania stanu wojennego, represje wobec działaczy opozycji solidarnościowej i ataków na zwykłych pracowników w tamtym czasie, ale dzisiejszy dzień ma również drugą symboliczną datę, bowiem w 2007 roku, 13 grudnia, został podpisany również traktat lizboński, który między innymi ogranicza już dzisiaj naszą suwerenność i innych państw europejskich.
Narodowe Miasto Wschodu, Sanok wzorem dla narodu!
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
tvpodkarpacie.pl.